Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Odcinek, wam kolejny odcinek z Fall Guys i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie odebrać skiny od Epic Games, moi drodzy. Tak jest, wyszły nowe skiny W W E, ostatnio nawet nagrywałem o nich odcinek, więc jeżeli ktoś z was go nie widział, to zapraszam, bo też inne rzeczy tam są podane, więc gorąco polecam sobie zobaczyć odcinek, co wyleciał chyba dwa albo trzy dni temu, ale nie o tym, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał i odbieramy sobie skiny oraz zagramy nimi, są to nowe skiny W W E, moi drodzy. Bardzo fajnie, ponieważ ja mega lubię W W E. Znaczy, lubiałem może kiedyś, o tak, lepiej będzie to brzmiało, ponieważ kiedyś oglądałem, jak tam się biją mniej więcej w tych ringach, wiecie, o co chodzi. No i powiem wam, że skiny są mocne, no skiny są mocne, no nie ma co ukrywać, że skiny są bardzo ładne, więc zaraz sobie każdym z nich zagramy. Jest emota. Okej, <laughs> emota jest spoko. Mamy Asukę, Undertaker i King Xavier Woods, chyba coś takiego. Jego kojarzę, on już od dawna się bije, nie wiem, czy dalej się bije. Ten też, ja nie znałem, tak, tak wam powiem. I tu mamy jakąś emotkę. A, to na koniec taka O P. O kurde, to grubo. Big Yetus na przykład skinek też mam, okej. Sprawdźmy sobie jeszcze inne rzeczy ze sklepu, moi drodzy. Są pakiety za pieniądze i na przykład jak kupujecie też showbucksy, możecie wpisywać mój kod w grach Epic Games, czyli panda cztery cztery cztery. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Oczywiście wszystko to, co uda się nazbierać z tego, no to przeznaczam wam na konkursy, więc jak wiecie, co tysiąc subskrypcji rozdaję trzydzieści złotych P S C, więc im więcej osób będzie wpisywało kod panda cztery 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 przy robieniu jakichś zakupów, jakichś pakietów właśnie, albo przy kupowaniu showbucksów, no to im, im więcej będę wam rozdawał. Dobra, kupmy sobie jeszcze inne rzeczy tutaj ze sklepiku. Kupmy sobie jeszcze to, czyli jakiegoś grzyba. W ogóle ostatnio dostałem jakąś nową plakietkę, więc zaraz sobie ją zmienimy. E, I zaraz też zmienimy sobie skiny. Dobra, free ten, fajne kudosy. Chociaż mam ich dużo, ale dobra, zawsze coś. Co my tu mamy? E, ciekawe. E, dobra, i tak kupuję, bo to jest za kudosy. Potem co mamy? W ogóle za kudosy teraz są takie dodatki, ale takie nie że skiny całościowe, tylko jakieś kolory, patterny, coś takiego. Nie wiem, czy zauważyliście. Ten kolor może być O P. No, ten kolor jest mocny. Ten kolor jest mocny. Dodam go do ulubionych. Helter Skelter, <laughs> dobra, zarąbiście. E, I tu mamy jeszcze coś, okej. Tu mamy coś takiego do wygrania i tu mamy coś takiego. Nie, no Fall Guys jest, widzowie, zarąbiste. Za darmo są rzeczy do wygrania. Czemu tak nie było w Fortnite kiedyś? Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, zmieniamy sobie rzeczy. E, ten ski, znaczy ten kolorek, jak go gdzieś znajdę.
Eee, to jest ten chyba, dobra. To jego sobie dodaję do ulubionych, bo on jest fajny. E, I moi drodzy, tak, lecimy sobie y, ubrać tego skina. Może zacznijmy od Asuki, bo jest na A, więc sobie ją dodam od razu do ulubionych. I Asuka tutaj, tu jest, ok, czyli dajemy to, dajemy y, to. Mamy Asukę, moi drodzy, i wybierzmy sobie emotkę. E, to jest skin, który mi się najmniej podoba z ich wszystkich. Najbardziej mi się podoba ten King Xavier Woods, chyba coś takiego. On jest mega O P, jeszcze ta korona. No po prostu coś pięknego, widzowie, ale zobaczymy, zobaczymy, jak się będzie nimi grało. E, od czasu do czasu na pewno sobie pogram. Oczywiście nadal moim ulubionym skinkiem jest Champ. Champ jest po prostu najlepsze, co może być, szczególnie że jest mega rzadkim skinem. E, ale tymi na pewno będę grał, tak samo jak ostatnio graliśmy tymi puszenikornami, jeżeli dobrze pamiętam, jak one się nazywały. No a teraz sobie będziemy grali na pewno tymi skinami W W E, bo no ja też kiedyś oglądałem, więc jakby fajnie, że te skiny otrzymałem od Epic Gamesa, naprawdę mega dziękuję, e, ponieważ no e, to nie jest tak, że to jest jakiś random skinek, tylko no coś, co mniej więcej kojarzę. Może nie znam teraz wszystkich tam postaci, ale takich głównych, tych wcześniejszych to, to znam bez problemu, więc, więc O P. Jeżeli ktoś z was oglądał, to możecie napisać, jaki był wasz ulubiony zawodnik, chyba można nazwać ich zawodnikami. Mój to był Sin Cara chyba, jeżeli dobrze pamiętam, że się nazywał, i Rey Mysterio. Oni we dwójkę mieli maski i oni byli O P akurat, więc to to co najbardziej O P. No skinek, moi drodzy, fajny. E, jeszcze go nie zobaczyliśmy za bardzo z przodu, ale zaraz sobie go obczajmy. Pierwsza mapa bez problemu zaliczona, no i przechodzimy dalej. Dobra, więc startujemy z rundą numer dwa. Zobaczmy sobie tego skina z przodu. Tak on się prezentuje. Takie dosyć dowalone bicepsy ma ta Asuka. Powiem wam, że masna jest. Ale naprawdę, moi drodzy, mega fajnie, że właśnie takie kolaboracje powstają, bo no fajne, fajne są te skiny, no nie ma co się oszukiwać, że fajne są te skiny i bardzo dobrze, że Epic Games przejął tą gierkę, bo wcześniej było trochę nudno, a teraz dużo nowych osób doszło do gierki, dzięki temu, że jest za darmo, właśnie jakieś fajne kolaboracje, skiny i tak dalej, więc, więc moim zdaniem na plus to wyszło. No i dobra, lecimy sobie tutaj na spokojnie, zaraz sobie jeszcze zmienimy skinka, tylko albo odpadniemy, albo dojdziemy do finału, więc ja myślę, że już więcej rund wam nie będę pokazywał Asuką, bo chcę jeszcze zagrać innymi skinami, a potem y, odcinek będzie trwał pięćdziesiąt minut, więc ja po prostu sobie dojdę do finału, jeżeli mi się uda, a jeżeli nie, no to pokażę wam, jak już będę odpadał. A więc proszę państwa, powinniśmy mieć finał już teraz, ponieważ zostało dziewięć osób. Zobaczcie, jest Undertaker też, więc mamy już od razu kolejnego skina i możemy zrobić tak, że w sumie po tej giereczce zagramy sobie od razu skinem Undertaker. No jako że nam się trafił również i on, no to nim zagrałem, ale jeszcze King Xavier Woodsa nie widziałem i Full Monty i widzowie, mój ulubiony finał, no coś pięknego. Czyżby w pierwszej gierce dzisiaj po nowym odebraniu skinów W W E sobie zrobimy wina na mojej ulubionej mapie, no co by było coś naprawdę niesamowitego, więc zaraz zobaczymy, czy nam się to uda. Respię się po lewej stronie, wolę iść z prawej, ale dobra, pójdziemy z lewej, pójdziemy z lewej.
Pójdziemy taśmą od razu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest szansa na jakiś szybki speedrun, więc let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Taśma. Dobra, zarąbiście, cyk, to mijamy. Pięknie, pchamy to tutaj. Pięknie. Lecimy sobie tutaj. Nie, nie, to było mega głupie. To było mega głupie, to było mega głupie. To było mega głupie, ale dobra. Jeszcze jest szansa, widzowie, jeszcze nie jest wszystko przeważone. No i co ty robisz, panda? Gościu, dobra, przegrałem. Imo przegrałem to już. Chociaż, no e! Kula mnie tak akurat niefartownie trafiła. Dobra, boostą mnie to. Dawaj, dawaj, dawaj. Jakiś odklejus tam idzie jakimś bokiem. No nie, no już byłem tak blisko, najgorzej. Nie, jestem odklejony. Nie wiem, co tu odwaliłem na tej mapie. Gdybym się zrespił z prawej strony, to bym wygrał. Ja nie umiem się respić z innej niż z prawej. Z prawej jest łatwo, ale z lewej już jest <laughs> gorzej. Dobra, to jest moja wymówka. Lecimy sobie, moi drodzy, z kolejnym skinem i przetestujemy też emotkę oczywiście. No i chciałbym wygrać, żeby wam pokazać tą emotkę wygrania, ale jeżeli mi się nie uda, to widzowie, wiecie gdzie wbijać na moje live'y. Tam też będziemy grali na pewno tymi skinami jeszcze nie raz, więc spokojnie zobaczycie sobie. Może nie Asuką, bo nie jest jakaś najładniejsza moim zdaniem oczywiście, bo niektórym się może podobać, niektórym nie, wiadomo, ale na pewno będziemy sobie grali jakimś King Xavier Woodsem albo Undertakerem na, na sto procent, bo one są naprawdę mega fajne. No i dobra, zmieniamy sobie skina i lecimy dalej, więc lecimy Undertaker teraz. E, szukajmy sobie najpierw dołu, on będzie na U, więc on będzie nisko. Fajnie, że to dali według, e, według tego, według, moi drodzy, alfabetu, bo jest o wiele prościej. Ty, tak mogę robić, nie wiedziałem. Dobra, moi drodzy, startujemy, pierwsza mapka. Ej, ale ten kapelusz jest ogromny, co jest? Lecimy speedrun Lily Leapers. Nie umiem tego speedrunować, ale się postaram tak jak umiem. No eee! Ty, kapelusz masz za duży i ci przeważa, stary. Się przewróciłeś, dobra. Lecimy i tak to przejdę bez problemu, bo jestem dobry w speedrunowaniu, ale w mój sposób, czyli nie tak jak oni robią te rekordy świata. Bo w taki sposób niestety nie umiem, ale umiem w dosyć podobny sposób i mi idzie wtedy dobrze, więc zrobimy sobie coś takiego. Dobra, cyk, cyk, tutaj, tutaj. Pięknie, walniemy sobie emotkę jeszcze przed tym, przed metą. Nie, no ześlizgnąłeś się, stary, jak? Jeszcze raz. Dobra, a! Okej, idealnie. I lecimy sobie na metę. czterdzieści dwie osoby przychodzą, to luźno. Zaraz walniemy sobie tą emotkę. Jeszcze mam dwie ustawione, bo jedna jest ta z karnetu, którą chciałem sobie ustawić. Patrzcie, mamy tutaj skina w ogóle, tak się prezentuje. To jest ta emotka z karnetu, a to jest emotka ta nowa chyba. Czekajcie. Tak. Nie wiem, skąd jest ta emotka w ogóle. Jakby, czy to oni tak robią w tym W W E, czy jak to działa?
Dobra, nice. Przeszliśmy, lecimy do finałowej rundy, chyba że odpadnę wcześniej, to lecimy grać kolejnym skinem King Xavier Woods. Dobra, moi drodzy, no niestety odpadłem grając tutaj ogonki. Szkoda, bo miałem ogon prawie cały czas na końcu, mi ziomek ukradł. E, ale cóż, lecimy sobie przetestować King Xavier Woodsa. Startujemy, moi drodzy, ze skinem King Xavier Woods. No on jest, widzowie, zarąbisty, no nie ma co, to jest mój ulubiony z tej trójki, więc dajcie znać w komentarzach, jak wy byście ocenili. Ja na pierwszym miejscu daję właśnie e, tego skina, później bym dał Undertaker, a na trzecim miejscu dałbym Asukę, ale jeżeli wy macie jakiś inny ranking, to piszcie w komentarzach. No i lecimy. Tutaj trzeba wygrać, korona na głowie, więc widzowie, proste, że tylko po zwycięstwo lecimy. Już raz się nam udało być w finale w tym odcinku, więc lecimy po drugi finał. Zobaczymy, czy się uda. Ale chłopa tam wyrzuciło, co jest? Dobra, tutaj tajny mój trik robimy. Dobra, zarąbiście, idealnie się udało. Eee, balon mnie trafił jeszcze pod koniec, najgorzej. Dobra, ale tutaj szybko wylecieliśmy. Okej, pięknie, wstawaj stary, wstawaj. Dobra, ej, popchnął mnie, co jest? Chłop mnie autentycznie popchnął w locie. Dobra, chwyciłem się idealnie. Cyk, cyk. Backflip potrójny, widzowie, do przodu. Bardziej front flip, a nie backflip, skoro do przodu, ale dobra, cyk. Tam lecą sobie rurą, my lecimy sobie bokiem. Pięknie, tutaj przechodzimy. Oni zlecieli akurat. No i mnie hamują te górki, ja tego nie lubię, dobra. Cyk, mamy to. Siódme miejsce, lecimy dalej. O, Wall Guys, moi drodzy, rzadko kiedy jest ta mapka, więc sobie ją zagramy razem na odcinku. Zobaczymy, jak mi pójdzie. King Xavier Woodsem, czy ty możesz, stary, się łapać? Dobra, zarąbiście, bardzo dobrze. Teraz tak, patrzcie to na ten trik roku. Dobra, nie wyszło mi. Chciałem wam pokazać, jak przejść... No, nieważne. Nic tu nie było. Dobra, chwytaj się, stary, bardzo ładnie. Cyk, cyk, lecisz tutaj, pięknie. Teraz... O ty bocie, bambusie, szmulu gruby. Przesunął to w drugą stronę od Kleus. Let's go! Widzieliście to? To, by, to był trik, widzowie, mocny. Teraz tak, ty, gdzie ja mam iść? Tutaj gość mądrze to robi. Stąd będzie najprościej przejść. E, tam nie dolecasz, nie? Więc trzeba stąd tu dolecieć. Teraz tu sobie pcham to. No nie, nie wyszło. Dobra. Mogę na to wejść, mogę na to wejść. Ej, bo siedemnaście osób przechodzi. Dawaj, stary, dobrze. Dobra. Let's go! Oni nie umieją tego robić, ale po prostu się rzucacie i w ostatnim momencie klikacie chwyt i jak się rzucicie, a nie dolecicie, to wam się chwyci, więc O P, dobra. Lecimy na finał, bo myślę, że teraz się uda dojść do finału. Widzowie, czy ja odkryłem jakiś mega O P trik? Schowałem się tutaj w rogu, jakby pod tym i stoję w taki sposób, że jakby nie widać mi ogonka. Jestem ciekaw, czy ktoś przyjdzie i mi go zabierze. A, dobra, nieważne, już, już nie jestem ciekaw, okej? Już wszystko się dowiedziałem, dzięki stary. Ale wiesz, że to był mój ogonek.
Ty debilu! Nie! No chwyciłem go! Dobra, let's go! Mamy finał. Nara. Krótko widzowie z jakimiś odkleusami. Okej, taktyka nie była najgorsza, ale jakiś kurczak to odkrył, więc lipa i mamy finał chyba na koniec odcinka. Więc fajnie. E, zobaczymy, czy mi się uda zwyciężyć. Mam nadzieję, że tak. Ile osób odpadło? Odpadło dużo osób. dziewięć osób zostało. Fall Mountain, proszę jeszcze raz, ale zrespcie mnie z prawej strony albo Hexagon. To by były najlepsze możliwości na finał, więc zobaczymy, co takiego nam wybierze. King Xavier Woods widzowie oddaje, widzicie? Zagrałem nim i od razu finał. Asuka też, no jedynie Undertakerem się nie udało dojść do finału. Blast Ball. Dobra, może być Blast Ball, może być Blast Ball. E, nie jest to jakiś mój ulubiony finał, nie jest to jakiś najgorszy, więc zobaczymy, jak mi pójdzie na tym Blast Ballu. Muszę się nauczyć go grać, bo jak się nauczysz grać na tym finale, to jesteś szefem. Później możesz często wygrywać, jak on będzie, a jeszcze nie umiem go tak do końca. Więc zobaczymy. dziewięć osób to nie jest dużo na Blast Balla, więc jeżeli nie spadnę na początku od razu, to powinno być dobrze, więc lecimy. Mamy tu od razu piłkę z boku, więc sobie po nią pobiegniemy. I widzowie, no ja mam skina tutaj najnowszego sklepu, tu nie mogę jak rywalizować z jakimiś odkleusami śmiesznymi, to proste, że ja to wygrywam. Dobra, beka z tego, że to się tak podbijało śmiesznie. Dobra, dzięki. Grantis, ty Amebo, ty też to puszczaj. Dobra, nie wiem, ja nie wiem, czy mam iść po piłki, czy co mam robić. O, chłopa prawie wyrzuciło. Dobra, wow, czemu to tak szybko się puściło? Myślałem, że to później poleci. Ile wy tych piłek rzucacie we mnie? Nara, ale wywaliłem typa, szkoda, że nie spadł. Dobra, ale teraz jest ciężko spaść, Imo. Jak już trzy osoby odpadły? Przecież teraz jest jeszcze tyle miejsca na tych platformach. Dobra, ale kolegę wyrzuciło, widzowie. Lecimy, musimy to ugrać. Nie, wstawaj. Dobrze, let's go. Nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Okej, jest, jest dobrze. Jest dobrze, widzowie. Stary, okej, dobra. Nie, nie spadłem przynajmniej. Jest dobrze, o tyle. No czemu go tak słabo odbija? Ja nie wiem, jak działają te kulki, autentycznie. No serio, akurat się chłop odbił. Ja tu stoję wywalone, czekam na moją kulę. Dobra, beka z ciebie. Spadnij tam za tą kulką, no idź se ją chwyć. Idź se chwyć kulkę tako. Nie, nie, no i ja spadłem, on nie, zarąbiście, uwielbiam, widzowie, tą grę. To jest moja ulubiona gra. Tak jest zawsze po prostu, ja wiem, jak to się kończy, więc no. Spodziewałem się tego, ale cóż, nie wyszło. Eee, I co, moi <laughs> drodzy, kończymy ten odcinek. Skin moim zdaniem mega fajny, najbardziej mi się właśnie ten podoba, więc jeszcze raz dziękuję Epic Games za e, te skinki, moi drodzy. A jeżeli wy chcecie sobie takie skinki kupić albo kupujecie showbucksy, żeby kupić te skiny, no to pamiętajcie, kod panda cztery cztery cztery. Dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie, trzymajcie się, cześć!